No hej, moi kochani, jeszcze jeden odcinek nagram. Ustawimy sobie stoper 20 minut.
Uważaj!
Ja wiem, wiem, wiem. Okej, z chłopami ostatnio forsowaliśmy KM. Dzisiaj się zajmiemy kościółkiem.
Baker! Uważaj!
Ja wiem, co mam robić, nie krzyczcie mi. Tu, chłopy.
Idźcie tam!
Idźcie tam. A to jest takie naprawdę fajne wiejskie, takie idźcie tam. Zostawcie mnie. Podoba mi się. Taka braterska więź między nami się jakoś
Nie żyję!
stworzyła. Dobra. Ja powinienem zmienić w ogóle broń. Chociaż tak jest strasznie cienko u nas z amunicją, moi kochani. Niestety. Dobra, chłopy, strzelać tam, a ja się nim zajmę.
Nie mogę tam strzelać, sierżancie! Ogień kryjący!
Zalać ich ogniem!
Dostał, pięknie. Subcio. Chłopy tam stoją, a my musimy zamienić chyba na coś, nie wiem, jakiś karabinek maszynowy jest? Nie ma. No trudno. Co dalej? Powinniśmy... Bardzo mi się nie podobają te takie przycinki lekkie, ale mam nadzieję, że wam to tak nie przeszkadza. Jest odczuwalne, ale no... Dajemy radę? Chyba dajemy. Czekajcie, jakbyśmy tak... Nie, zrobimy taki inny smaczek. Możecie się dostać tam, czy nie możecie? Nie, nie możecie. To tutaj, chłopy.
Tam, szybko!
Słyszeliście? Ruszamy!
Tak jest!
Nie, chwila. Ten to załatwimy. No i ja bym teraz zaproponował taki mały szturm, tylko niech tu przybiegną chłopy.
Ruszać się szybko!
Idziemy!
Jesteście, chłopaki?
Tak jest!
Dobra, to co? Tak.
Naprzód!
Wrogowie!
I szturm. Zobaczcie, jak to pięknie będzie wyglądało.
Kolejny leży!
To był dobry szturm. Zaszliśmy z flanki, nawet się nas nie spodziewali.
Nie widzę żadnego więcej!
Dobra, obronić pozycję przy kościele. Okej, to teraz się zacznie cała ta sielanka, znaczy sielanka. Teraz się zacznie cała akcja. Chłopy tu, ja idę po KM.
Wyruszamy!
Aha, czyli tutaj jest nawet specjalna dla nich miejscówka, a ja się zajmę karabinem.
Ruchy!
Czekamy.
Tam więcej szwabów!
Lecą. MG42, wy tutaj.
Ciśnijcie tych szwabów! Leży!
Ognia!
Padli. Tutaj. Padli. Okej, gdzie dalej?
Ogień przyciskający!
Czekamy, czekamy.
Ogień kryjący!
To był ostatni?
O kurwa, jest ich więcej!
Tam są. Wow, wow, wow! Muszę uważać na główną drogę. Padli.
Nie żyje!
Padać mi tam. Wow, wow, wow! Dobrze, dobrze, chłopaki nas ochronili. Słuchać następnych. O, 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 o Jezus, dużo ich tam. Trzeba ich zdjąć, zanim się ukryją.
Obejść go!
Ojej, oj, niedobrze, poszli tamtą stronę, gdzie ja już nie mogę dosięgnąć moim karabinem. Chłopaki sobie będą musieli poradzić sami. Sprawdźmy, czy mogę im jakoś pomóc.
Kolejny leży!
Dostał. Okej, dają radę. Zabij Niemców obsługujących...
Nie widzę żadnych więcej!
Ojeju! Mamy problem.
Szybko do mnie!
Za mną!
Ruszamy!
I teraz trzeba się szybko przemieścić.
Dzisiaj strzelam wszystkim w kolana! Jasne!
Nie, tędy nie przejdziemy, o Boże. Nie, zaczyna się nieźle.
Kryjcie mnie! Przeładowuję!
Tam! Za mną, za mną!
Prędko!
Tak jest!
Dobra, nie, nie za mną.
Naboi! Nie mam naboi!
Tam, chłopaki, tam.
Tak jest!
Albo szturmujemy! Ole, ole! Viv... Avanti! Ojejku.
Naszą pozycję!
Padli! <gasps> Hardstock zginął! Panowie za mną! Avanti! Strzeloć! No i to właśnie był szarża okupiona krwią. Granat!
Granat!
Jezus! Dobra, chłopy się uratowały. Wykonano. No i spoko. Spotkaj się z Makiem. Dobra, Hardstock jedynie leży.
Chyba dorwaliśmy ich wszystkich!
No problem taki mam dosyć, ale... Co ja mam poradzić? Bardzo mi się nie podobają te przycięcia. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że mam włączone jeszcze tam, nie wiem, jakieś inne programy. Wstawaj, chłopie! A, to w sumie jak nie wstajesz, to byś to pożyć no to ino, dobra? Dobra. To nie jest tak, że oni umierają już całkowicie, oni się w następnej misji pojawią, no ale wiecie. Za mną, za mną.
Do mnie!
Zabezpieczyliśmy miasto. Miasto to rozumiem chyba dla nich kościół, więc w sumie religijni panowie się okazali. Aha, trzeba płotami. Jezus, pisze ta kobieta. A napisałem jej przecież, że nagrywam, no. Jak tu się biega, nie mam... O Jezus, ale napisałem, że nagrywam. Ale napisałem czy nie? No i trudno. Nie, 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 nie ma... Nie, nie odpowiem. Ja napisałem.
Przybyliśmy tutaj tak szybko, jak się dało. Słyszeliśmy, że naszych chłopaków zmiotła kontrofensywa niemiecka.
A tam opowiadasz. Daliśmy sobie radę.
Baker, źle cię oceniłem.
Prawda?
Najpierw myślałem, że jesteś nieśmiałym, delikatnym młodzieńcem. Wychodzi na to, że jesteś nieśmiałym, delikatnym młodzieńcem, który rozwala każdego, kto wchodzi mu w drogę. To umiejętność, której nie sposób nie podziwiać.
Dziękuję, sierżancie. Dobra, idziemy dalej. Hardstock w tle samolotów. Teraz chyba będzie coś z lądowaniem, z tego co pamiętam. Chociaż w ogóle to wszystko to jest lądowanie w Normandii, więc...
Ej, ten kilos. Szparagi Romla.
To niesamowite, co mówisz zaraz po tym, jak ołów przestaje latać wokół ciebie. Harcok opowiedział nam o tym, jak stoczył o jedną bijatykę w barze za dużo. W nagrodę dostał wstrętną bliznę na policzku, efekt połączenia wyszczekanego drwala i tulipana zrobionego z butelki po piwie. Allen i Garnett powiedzieli, że zaciągnęli się sami, zaraz po skończeniu szkoły. Woleli to niż czekać na pobór. Gdy przyszła moja kolej na mówienie, zamarłem. Zdałem sobie sprawę, że nic w moim życiu nie miało tak naprawdę żadnego znaczenia. Aż do teraz.
Musimy połączyć się z innymi drużynami w Wierwil!
Baker nam się powoli otwiera.
Za chwilę szybowce zaczną lądować na tym polu.
No.
Jeśli szybowiec uderzy choćby w jeden z tych słupów, to chłopaków ze środka można ubierać w drewniane jesionki. Wyczyść ile się da tych cholerstw!
Dobra, chłopaki pojechali, a my musimy właśnie teraz sobie z naszą drużyną...
Wiesz, on ma wstrętną umiejętność sprawiania, że to całe gówno brzmi, jakby było łatwe i przyjemne.
Okej, Baker, prowadź.
Dobra, lecimy. Teraz musimy te wszystkie słupki z pola jakoś stąd usunąć. Aczkolwiek bardzo mi się nie podobają te przycięcia i muszę coś z tym zrobić. Zaraz, moi kochani, do was wrócę. Jestem, wyłączyłem internety, może będzie dobrze.
Ruszamy!
Ogólnie, moi kochani... O, 119 FPS-ów! Nie no, teraz to jest niebo a ziemia, ale ja jestem kretynem, że te trzy odcinki nagrywałem na czymś takim. No to przepraszam w każdym bądź razie. Jeżeli was to denerwowało, a na pewno was denerwowało, bo z własnego doświadczenia wiem, że przeciętny widz potrafi się przyczepić do wszystkiego. Dobra, chłopaki sobie dają radę.
Przeładowuję!
Babcia dzwoni. O, no to wiecie, rozumiecie, babcia to babcia, babcia jest najukochańszą kobietą w moim świecie, tak jak i Maria. Zaraz do was wracam. Dobra, jestem. Nie babcia, a mama, tylko z telefonu babci. Taki kamuflaż to jest normalnie mega. Okej, idziemy. Tutaj się jakoś dało przejść przecież, tak pamiętam z tego co pamiętam. Tak pamiętam z tego co pamiętam.
Musimy ich obejść!
Chłopaki się strzelają, niech się strzelają, bo to jest takie męskie i w ogóle. Cały czas przybywały, póki nie zostaną wypełnione cele misji. To jest ten zasadniczy problem. Oni są gdzieś tam. My jesteśmy tu, więc ja zapraszam chłopaków tutaj.
Zająć tę pozycję!
Mam nadzieję, że nie są tak inteligentni i nie przebiegną przez środek pola, no ale cóż. Zadaniem naszym, jak już wspominałem, jest wyeliminowanie z gry Niemców i słupków. Także no. Co tam dalej jeszcze mamy? Jest pistolet i to, no to średnio z tym wyposażeniem. Wracają, wracają! Ale my się postaramy to jakoś cichaczem, jakoś damy radę cichaczem, no bo jesteśmy przecież koksami, prawda? Call of Duty przechodziłem, więc o co kaman. No wychyl się, wychyl się, dziu, no wy... O, chodź no tutaj, mało piszonie. Pięknie, jeden dostał.
Nie mam naboi!
To sobie kup. Ale ja też nie mam naboi. LOL. Wychyl się. Hans. Dostał. Chłopy tutaj.
Słyszeliście? Ruszamy!
Tak!
Dostał.
Nie żyję!
Dobra, nie, chłopy, chłopy tędy.
Blisko! Naprzód!
Chłopy tędy, a ja wyeliminuję resztę za pomocą karabinu. Jakby ktoś z naszych mógł obsadzić ten karabin. Proszę tam za mną, chłopy! Tak się nie umawialiśmy.
Magazynek!
Co to znaczy? Tu macie przyjść, tak? To dlaczego ten szwajas się tutaj kręci? Dobra. Wyciszyliśmy ich trochę.
Musimy ich obejść!
No ja muszę ich jakoś znaleźć, tak. Co prawda jestem jolo i przez środek pola, no ale co ja mam? No co ja innego zrobię, no.
O kurwa!
Ale wy nieładnie mówicie, naprawdę. Nie podoba mi się. Znaczy podoba mi się, jak zresztą wam też pewnie, ale wiecie. Wiecie, co kaman.
Leży!
Szarża, bij go, bij go, bij go! Dostał. Ale mi wywalił. Dobra, chłopy się strzelają, a ja tutaj załatwię co trzeba. Ale ja jestem dobry, po prostu sam całe to wszystko wykończę. Całe te niemieckie armisko. To jest też ładny neologizm, armisko. Takie... Zgrubnienie, zgrubienie.
Kryjcie mnie!
Zgrubienie czy zgrubnienie, jak myślicie? Dobra. Ładunek wybuchowy. Musimy po prostu, moi kochani, wyeliminować wszystko, co może przeszkodzić w lądowaniu. Taki jest nasz cel na dziś. Prawe pole jest jakby oczyszczone, znaczy w sensie z Niemców, a my możemy się teraz zająć tymi słupami. Więc nie ma co gadać, tylko do roboty. Ja wiem, co mam robić, chłopy się strzelają, to dobrze. Zapewnią mi jako taką ochronę. A my musimy teraz wyeliminować te pole. Wyeliminujmy te pole z gry, ze strategii. No, chodzi mi po prostu oczywiście o usunięcie tych płotów, Bóg wie po co.
Kryjcie mnie! Przeładowuję!
Ciekawe, skąd on ma tyle ładunków wybuchowych, to też taka z kategorii ciekawostki i przemyślenia Kilosa. Z kategorii ciekawostki właściwie, przemyślenia Kilosa to jest inna kategoria, przepraszam. No, dawaj, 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 pokaż, pokaż to spektakularne rozsadzenie słupa. O, nieźle. Boję się, że ktoś zaraz jeszcze mnie zacznie... O, stamtąd, dobra, chłopy! Czy wy jesteście w stanie ich jakoś tam przygwoździć? Bo ja zaczynam się obawiać o swoje własne zdrowie. A chciałbym te słupy jeszcze jakoś
Koniec naboi! Koniec naboi! Ogień kryjący!
popodminować? W ogóle strzałka mi się tutaj pojawiła przez moment, nie wiem, czy ją widzieliście.
Kryjący!
O jakich ja pierdołach opowiadam, to jest taki paradoks w ogóle tego nagrywania.
Kurwa, koniec naboi!
Ja w ogóle jestem pełen podziwu tego, że ktokolwiek to ogląda. Choć ja sam wiem, na jakiej podstawie to działa.
Ogień kryjący!
I wydaje mi się, że jedyna atrakcja, jaka może być w tym Zagrajmy, to jest albo fabuła gry i to, że jest po polsku, a na YouTubie z tego co pamiętam nie było tak dużo serii z dubbingiem, albo to, że komuś się po prostu podoba mój głos i lubi sobie go puszczać na przykład do obiadu, albo jak nie ma co robić.
Ogień kryjący! Strzelam!
Ja tak często robię właśnie z Wąziem. Kiedy nie mam co robić,
Kurwa, nie mam naboi! Ogień kryjący!
to po prostu go sobie puszczam i czuję się wtedy, jakbym miał towarzystwo, jakbym miał kolegów.
Ogień kryjący!
Dobra, ja zastosuję granat, bo mnie koledzy denerwują, a ta misja jest stosunkowo krótka, jak się ją dobrze opanuje.
Strzelam!
A, granat nie doleciał.
Mają przesrane!
Zostaw mnie. Dobra. Nie, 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 nie.
Strzelać, sierżancie!
Zostaw mnie.
Kolejny zdjęty!
Möchte Einrichtung auch ein kleine. Dziękuję. Dobra, chłopy się zaraz...
Nie widzę żadnych więcej!
To dobrze, chodźcie tu.
Idźcie tam!
Chodźcie tutaj, co?
Ruchy!
A ja to wszystko ładnie zaminuję, podminuję.
Dzisiaj strzelam wszystkim w kolana!
Nie wiem, czy istnieje w ogóle taki czasownik jak podminować. Nie wiem, ale to się tak przyjęło jakoś w tym moim pierwoslangu, także... Idziemy. Jeszcze 5 minut zostało do nagrania, a mi się wydaje, że nawet uda nam się przejść tą misję, wydaje mi się, bo właściwie co jeszcze? Kilka słupów do podminowania. Znowu to cholerne słowo, tak nie, tak jakoś nie wiem, źle się z nim czuję, moi kochani, naprawdę. No i co? Tyle. Oczyść drogę dla lądującego szybowca. I teraz powinien wylądać właśnie. No i super! Wylądował chłop. Dobra, panowie! Za mną!
Jesteście ze mną!
Jesteście ze mną, czy nie jesteście?
Ruszamy!
Ruszamy.
Tak jest!
Chronisz słupy na zachodnim polu. Aha, teraz jeszcze jedno pole, dobra. Myślałem, że to tak łatwo pójdzie, a to nieprawda. Jeszcze zostało nam tamto pole. Dobra, nie ma co się opierdzielać, zaraz to załatwimy. Chłopaki... O Jezus, ile ich tu ląduje! Ej, nieźle, podoba mi się to, nawet nie wiedziałem, że tak mogą lądować. Dlaczego oni nie wysiadają, już by tu mogli strzelać, pomóc, a nie tak siedzą w tym samolocie i siedzą. Chodźcie, chodźcie.
Prędko!
Tak jest! Uwaga!
Strzeleć tam.
Ognia! Już!
Ogień przyciskający!
Dobra, jak ja mam to teraz ładnie rozegrać?
Ogień kryjący! Nie dam rady go trafić!
Tędy damy. Nie, tam strzelajcie, albo dobra, czekajcie.
Strzelać do nich!
Chłopaki, chodźcie tu.
Więcej środków!
Chłopy, szybko!
Ruszamy!
Jasne!
Są chyba, przybiegli.
Kryjcie mnie! Przeładowuję!
Dobra, jesteście, jesteście. Strzelomy się!
Strzelać ten teren!
Strzelać do nich!
A, małe przycięcie, przepraszam.
Strzelać do nich!
Pewnie Fraps coś rozdzielał.
Nie ma mowy, sierżancie! Lepiej się schować!
Ale dobrze się strzelają. Przegrupowują się fryce.
Uje, szybkości!
No chodź. Dostał.
Nie mogę tam strzelać, sierżancie!
Myślałem, że go z podskoku pacnę, ale nie wyszło. No panowie, ale strzelajcie no w nich.
Trzymasz!
Nie dam rady go trafić!
Chodźcie tutaj, bo wy jesteście po prostu jak takie kaleki nawet, no. Dobra, jak sam człowiek nie zrobi, to nic nie zrobi. Jak sam człowiek nie zrobi, to nikt za niego nie zrobi. Tak powinna brzmieć ta metafora, ale niestety po raz kolejny mi nie wyszło. Hard talk, ale spokojnie, dobra? Ja wiesz, ja was wyzywam od idiotów, ale nie chcę, żebyście poumierali, prawda? Jak każdy dobry dowódca. Chłopy, wy strzelacie, a ja biegam.
Baker, złaź z drogi!
Cii, nie mówcie tak do mnie brzydko. Strasznie nie lubię, jak ktoś mówi do mnie tak jakoś przedmiotowo. Choć sam niejednokrotnie czasami zdarza mi się... Choć samemu niejednokrotnie zdarza mi się tak do ludzi się ustosunkowywać. Ajajajajaj! Walnij go! Boże, ała, to było straszne. Całą serię mi wpakował w klatkę piersiową. Dobrze, że gramy na łatwym poziomie, bo inaczej byłoby to równoznaczne z końcem tej wspaniałej gry. Złazić mi z tego ustrojstwa, chłopy! Boże, naprawdę, nazwę ten odcinek coś w stylu, nie wiem, Wiejski Raj chłopy.pl. Chłopi w ogóle, jak Raymond. Zostaw, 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 zostaw. Ale się bawimy? Ale się bawimy. A coś się zagalopowałem ostatnio, bo mam naprawdę czerwone już, kurczę, ostatni etap mojego życia, czyli czerwone zdrowie. Czerwone zdrowie, jak to brzmi. Trochę mi się to kojarzy z Residentem Evilem, czyli wiecie, tam to było te robienie różnych tych okładów leczniczych z zielonych i czerwonych roślinek. Chociaż sam osobiście nie grałem, ale oglądałem kiedyś Zagrajmy. Także kojarzę.
Nie ma mowy, sierżancie!
Dobra, mam nadzieję, że nie dostaniemy jakiejś kulki na koniec, bo nie byłoby to takie miłe. Nie uda nam się chyba przejść tej misji, ale...
Ogień kryjący!
Ogień kryjący to jest dobre. Jestem naprawdę jolo dzisiaj. Jestem sobie takim tam Bakerem, który sobie chodzi, hasa sobie wesoło po polu i strzela. Znaczy nie strzela, tylko kurczę rozpieprza słupy, które nie wiadomo jakim cudem znalazły się na tym pięknym polu. Dobra, ja będę bezpiecznie, znaczy bezpiecznie będzie mi...
Te kule mają...
Będę spokojniejszy, tak to miało brzmieć, kiedy już ich wyeliminujemy, dlatego chłopy, starajcie się tam nie jakoś, żebym nie zginął. I strzelajcie tu najwyżej.
Kryjący! Tam! Więcej szwabów!
Nie mogę tam strzelać, sierżancie!
Jak nie możesz, to jak nie mogę, to przez nogę i dalej mogę, tak? Jak to, tak moja babcia zawsze tak mówiła.
Zajdzie z flanki! Ogień przyciskający! Jedziemy!
No jak jedziecie? Chodźcie, chodźcie. Tutaj zabawa was czeka. Ojejku, chłopy, no!
Uważaj!
Nie wiem, ajajaj. <laughs> Ale ja jestem dobry. Przez pole. Jolo jesteśmy dzisiaj, panowie, no jolo. Dobra, załatwimy to. O, nie mam już ammo. A! A, la, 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 ja zaraz zginę.
Musimy ich obejść!
Pomóżcie mi. Żadne verstanden.
Wracają! Baker, co jest?
Proszę mi tutaj... Ała.
Oberwał!
Jezus, strasznie, zaraz mi tu drużyna poumiera. A na czele z nią ja. A na czele jej, a nie na czele z nią. Bartosz, co się z tobą dzieje dzisiaj? Tak niepoprawnie składasz zdania. To jest zły dzień na nagrywanie, moi kochani.
Kurwa, jest ich więcej!
No niestety. A tutaj tak zwany respawn
Jedziemy!
tych cholernych szwabów. No ale już niewiele tych słupów zostało. A może nam się uda jeszcze. Kurczę, przedłużę trochę ten odcinek. Ogólnie staram się nagrywać około 20-minutowe części. To jest takie bardzo dogodne do oglądania. Choć kiedyś były 25-minutowe. Ale to się nie sprawdza, wiecie, na dłuższą metę. Za dużo czasu mi to osobiście zajmuje, a wiecie, w ciągu 50 minut nagram dwa odcinki, a tam w ciągu 63, więc wystarczy mi 10 minut na kolejny odcinek, to co jest całkiem korzystne. Dobra, jeszcze trzy słupy i jest ok. Jak nie możesz go trafić, to biegnij tam!
Zabijcie tych szkopów!
Tutaj, chodźcie.
Ruszamy!
Znowu panowie oberwą. Nie podoba mi się to. Nie no, ja naprawdę za bardzo ryzykuję.
Naboi, przeładowuję!
Możemy zrobić też taki myk. Dobra. Jak jolo, to jolo.
Atak na tę pozycję!
Robimy takiego joke'a po prostu tym Niemcom.
Kurwa, nie mam naboi!
Dobra, oni strzelają. Mam nadzieję, że to się uda. Choć jak się nie uda, to poginą, a jak nie, to... Dobra, nieważne zresztą, to tam i tak się odnowicie, chłopaki. Nie byłbym dobrym dowódcą w każdym bądź razie.
Przeładowuję!
Dają radę?
Nie żyję!
Ej, super im to wyszło. Tylko jeden oberwał. Super, super. No i spoko. To jeszcze teraz jeden, dwa słupki i wykonaliśmy misję. Fajnie, już dwa samoloty bezpiecznie wylądowały. Znaczy bezpiecznie to jest pojęcie względne na wojnę oczywiście. Na wojnie. No. No i gra. No i wykonano, super. Zbiórka.
Zostań ze mną!
Gdzieś tutaj zaraz powinien wylądować właśnie jakiś taki samolocik.
Prędko!
No i co mamy teraz zrobić, panowie, jak myślicie? Oczyść drogę dla lądującego szybowca. Jest oczyszczona. Jaka podpowiedź? Przecież ja oczyściłem tę drogę. Dlaczego ktoś tutaj mi...
Nie, nie podoba mi się to. Co ja mam jeszcze oczyścić, jak jest już... A wylądował! Za mną, panowie!
Chodźcie tu, gazem!
Zobaczymy sobie jeszcze cutscenkę i będzie miło.
Słyszeliście? Ruszamy!
Tak!
Dobra, jeden bezpiecznie wylądował, bo ten to nie wiem, ci chyba sobie nie dali rady, tak coś czuję. Halo? Halo? No niestety tutaj padł. Pilot padł. O, żołnierze jak widzę też. Szkoda ludzi. Szkoda ludzi. No to co, 2 na 3 na 2, 2 na 3 zostały zniszczone, ale jeden się uratował jakoś. No i spoko. Zapraszamy. Welcome to the Francia. Witamy w Normandii. Hello everybody! I'm Kilos53 and this is my crew. O, sobie kolega wyjdzie. Ale jazda! Jolo. Cześć! Spokojnie.
Stary, myślałem, że już po mnie. Dzięki za rozwalenie tych słupów. Myślałem, że mnie poszatkują.
Piątka. Boyd. O!
Hej, jesteś z 502, prawda?
Mhm.
Mam wam uzupełnić zapasy, chłopaki. Mam w środku mnóstwo amunicji. Bierzcie, co chcecie.
No i takim pięknym akcentem będziemy powoli kończyć oto tąże misję. Ostatnio zastanawiałem się, jak się pisze tąże, a wyobraźcie sobie, że jest takie słowo i pani moja polonistka kochana zaliczyła mi je na pisaniu rozprawki. Tak czy owak, moi kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj Kilos53 i zapraszam na kolejne let's play ze wszystkiego, o każdej porze, w desperacji, z uśmiechem. Trzymajcie się, cześć i bye!